Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. I ten kolejny odcinek poprowadzi Michu.
Dzień dobry. Tak, przygotowałem Wam trochę zdrapek, między innymi Paradiso, Ekstra linie, pół, li, pół miliona maxi, pół litra.
Pół litra.
Pół litra to będziemy opijać przy wygranej.
Oczywiście wody.
Do tego Zodiak i dwie ekstra pensje, tym ta w fajnym kolorze.
No to jest ta stara wersja, ale Michu, że ty Zodiaka dobrałeś, ojej, ja już wieki nie widziałam tej zdrapki u nas na macie.
No dawno nie drapana była to. No dobra, ale dzisiaj tak. Dzisiaj oszukamy i lecimy od największej do najmniejszej.
I od najdłuższej do najkrótszej.
Tak jest.
No ja przeważnie najdłuższe na koniec sobie zostawiam, co najlepsze to na koniec.
No i mamy Paradiso z czternastką. No i szukamy. A szukamy czego? Kotwicy i chmury. Chmura i kotwica. Na górze nic. Za to tu mamy dwie kotwice, a tu mamy chmurę. Na samym dole dorzuci nam jeszcze kotwicę i śmigamy. Kolejne dwa, czyli torba i bluza. Mamy torbę, po drugiej stronie nic. Na środku mamy bluzę, po drugiej stronie kolejną i śmigamy na dół. No nie dorzuci nam nic. Więc kolejne dwa, czyli fala i serducho. I tak, mamy tu ładnie komplet. Jedziemy niżej. Mamy falę i na samym dole nie dorzuci nam nic. Kolejne dwa, czyli termometr i aparat. Termometr i aparat. Na górze nic takiego nie mamy, więc śmigamy niżej, a tu mamy komplet obok siebie. Po drugiej stronie jeszcze jest aparat i lecimy na dół, gdzie mamy aparat, termometr i jeszcze jeden aparat. Kolejne dwa, czyli palma i okulary. I tak, mamy palmę i lecimy niżej, gdzie mamy okulary. Po drugiej stronie nic, więc szukamy na dole. A na dole mamy jeszcze palmę. A tu jeszcze, patrzcie, przespałem aparat. Dobra, no to dalej. Nuta i rozgwiazda.
Rozgwiazdę mamy tu. I to na tyle, więc lecimy na środek. Rozgwiazda i nuta. Widzicie coś takiego? No, chyba nie bardzo, nie? To lecimy na dół. No i tu mamy nutę. Czy coś jeszcze? No nie. To lecimy kolejne dwa, czyli mewa i wodolot. Mamy mewę, a tu mamy wodolot. Lecimy tu i okazuje nam się wodolot. I na dole, na dole również mamy wodolot. A czy mamy mewę? No nie, nie mamy. Więc śmigamy następne dwa, czyli flaming i deska. Flaming i deska. Na górze nic takiego nie mamy. Za to tu mamy deskę. Po drugiej stronie nie mamy nic. To śmigamy na dół. I na dole mamy naszego flaminga. Dobra, kolejne dwa, czyli shorty i liść. Liść i shorty. Na górze nic takiego nie mamy, więc szukamy tu. I shorty mamy. Dobra, a na dole, na dole mamy naszego liścia i mamy shorty. To co, wychodzi na to, że zostają nam dwa ostatnie symbole, czyli kostium i lody. No to szukamy kostium i lody. Na górze nic takiego, więc szukamy na środku. Na środku mamy lody i to na tyle. A na dole, na dole mamy lody i mamy kostium. No, zabrakło nam żółwika. Dobra, powinna być pusta. Zobaczmy. Mamy P, G i V. Tak jest. Także tu mamy pusto. To teraz skoczymy z ekstra linią. Zdrapowa ósemka. I zobaczmy. Będziemy szukać słoń i księżyc. Słoń i księżyc. Jest słoń. Tu kolejny. No i to by było na tyle.
No za dużo nie podrapałeś.
Więc szukamy dalej. Teraz mamy słońce i cytrynę. Jest cytryna. Tu jest komplet. Tu mamy słońce.
Tu mamy cytrynę. Tutaj. I na dole mamy słońce. Kolejne dwa, czyli arbuz i czapka. Czapka i arbuz. Jest czapka. Tu kolejna. Tu mamy dwie. Tu mamy komplet. Tu mamy aż trzy czapki. Dobra. Kolejne dwa. Dzwon i parasol. Parasol mamy.
Jeszcze jeden.
Tak, jeszcze jeden. Dalej. Dzwon i parasol. Widzicie coś takiego? Tu dopiero na dole mamy parasol. Szukamy dwóch kolejnych, czyli rower i popcorn. Jest popcorn. No a dalej? Tak, dalej mamy tu popcorn. Tu mamy rower. I na samym dole popcorn. Kolejne. Ptak i łódź. Jest ptak. I co dalej?
Łódka na pomarańczowej.
Tak, łódka. I na dole pusto. To dalej. Klapki i rolki. Mamy klapki. Tu mamy rolki. Tu mamy rolki. Tutaj. Tu klapki. A na dole pusto. Więc kolejne dwa. Tu mamy piłkę, a tu mamy wiatrak. I bardzo ładnie, że mamy piłkę, bo mamy linię.
A w jakim numerku?
A nie interesuj się.
<laughs> Bo ostatnio widziałam, że w trzynastce tam ci nie poszło.
Piłka i wiatrak. Wiatrak. Bardzo bym prosił o zmutowanie użytkownika zdrapa. Piłka, wiatrak.
Kochany, to ty u mnie gościsz.
Wiatrak. Piłka. Tu komplet. I pusto.
Nie rozkojarzaj się, bo może będziesz miał drugą linię.
To ty mnie rozkojarzasz.
No w końcu, wiesz, kobiety tak mają.
Podkowa, okulary. Podkowa, podkowa. Dalej.
Coś widzimy?
Mm-mm.
Ciemność widzę. To dalej. Krab i balony. Krab i balony. Balony mamy.
Jeszcze jedna. Mhm.
Tu mamy balony. Tutaj nic. Tutaj nic. I na dole też. Ej, a okulary były na dole.
No mówiłam przecież.
Kości i korona. Kości i korona. Koronę mamy. Tu mamy. Tu. Tu mamy kolejną. I na dole. Dwa przedostatnie. Lody i motyl. Jest jeden, jest drugi. No to dalej.
Motyl.
Motyl, motyl. Lody, motyl. Tu mamy aż trzy lody i na dole motyl. Zostały nam dwa ostatnie, czyli tęcza i leżak.
Oj, nie tych się spodziewałam.
Tęcza i leżak. Czy my coś takiego mamy? Mamy tęczę. No i to na tyle. No ale mamy linię, a pod linią mamy cyk.
O!
dwadzieścia złotych. Zdrapka razy dwa. Kontrolne trzy razy D.
No to patrz, jak ładnie ta ósemeczka tutaj poszła.
No dobra, no to teraz weźmiemy sobie Maxi Cash, dziewiętnasty numer. No i standardowo. Wygrywające albo symbol.
A symbol od razu ci da cztery dychy, nie?
No. A wygrywające to pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, pięćdziesiąt jeden i czterdzieści osiem. Dużo pięćdziesiątek. Mam to powiedzieć na głos, czy nie?
No dawaj.
Będzie wygrana.
Oby.
A mamy czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści siedem, patrz jak na złość, osiemnaście i dwadzieścia sześć. Jedziemy niżej. czternaście, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć. Piętro niżej mamy trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden i dwadzieścia trzy.
No Michu, chociaż jedną z tych pięćdziesiątek utraf.
A na samym dole mamy trzydzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery i czterdzieści dziewięć.
Kontrolne mamy N oraz G do pustaków. No i teraz nasz ten nieszczęsny zodiak. piętnasty. Piszcie w komentarzach, kto jest bliźniętami, wagą i wodnikiem.
Ja bliźnięta.
A ja wodnik.
A kto waga?
No i dobra. Przypomnijmy, szukamy gwiazdka, księżyc. Księżyc razy dwa. A my mamy żółw, U F O, ziemia, syrena, słońce, kompas, krab, chmura, planeta, lira, teleskop, parasol, sputnik, kotwica, delfin, portyk, jednorożec, flaming, konik i miś, czyli zodiak w formie.
No i dlatego my go dawno właśnie nie braliśmy.
O, tak jest, mamy kontrolne. Cyk. Do pustaków. Którą sobie życzycie.
Różową. Może najpierw, co?
A różową mamy z dwudziestym siódmym numerem. I wygrywać będzie tu dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć i siedemnaście. A my mamy dwadzieścia dwa. No, bardzo ładnie zaczęliśmy. siedem, dwadzieścia osiem, dwanaście i trzydzieści trzy. A niżej mamy pierwszy napis jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć i drugi napis. Tak byście chcieli. piętnaście.
O, ja bym chciała na przykład, nie wiem jak ty.
Dawaj, do pustaków. I została nam biała wersja, czterdzieści sześć numer. I szukamy czternastki, ósemki, siódemki.
Siódemki.
A co ja powiedziałem? Ósemki?
No.
I trójki. A my mamy tak, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trójkę No, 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 no wygraną mamy, no.
A no, wygraną masz! A zobacz, że się zamyśliłam.
No ja tak czekam, kiedy zauważysz.
No kurczę, żebym ja wygranej nie widziała.
Pierwszy napis, dwójka, dziewiętnaście, trzynaście i kończymy szesnastką. A wygraną mamy pod trójką, a jest to
Dobra i piątka, Michu.
kontrolne trzy razy S.
Jak na to, co mamy dzisiaj wygrane, to i tak dobra, że ta, dobrze, że ta piątka nam wpadła. Ale zobacz, ta ekstra pensja z tego nowego rzutu, ona cię lubi, nie?
No, na gumy kulki będzie. Albo na gumy turbo.
Oby cię tak polubiła, że dwa razy ekstra pensję ci rzuci. Także, kochani, to są nasze wygrane zdrapki. Coś na pomnożenie jest. Michu widzę, że się bardzo cieszy, bo zapowiada się miły wieczór. Michu sobie wymieni coś za te pięć złotych z ekstra pensji, a swojej księżniczce może mega krzyżówkę byś wymienił, co ty na to? Micha Mina powiedziała mi wszystko. Wymienisz, nie? No właśnie. Także, kochani, my Wam dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko. Życzymy Wam wszystkiego dobrego, pięknego dnia. No to pa. A nie, nie, inaczej. Michu, stój, poczekaj.
Padła komenda pa. To pa.
Michu, wróć i...
Do następnego.
No to pa.
Pa.
No i teraz od razu to lepiej wygląda.
Pa. Pa.